Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale, w którym będziemy sobie grali w łączenie rur. Więc zaczynamy. Wybieramy poziom Classic i rundę pierwszą. Runda pierwsza będzie raczej łatwa. I tutaj chodzi o to, żeby odpowiednio połączyć rury. O! Więc idziemy już dalej na poziom drugi. W drugim odcinku wam powiem, jak ta gra się nazywa. Dobra, nie udało się nam, ale lecimy znowu. Już chyba rozumiem, o co w tym chodzi tutaj. O! I idziemy dalej. Ten odcinek, dlatego że z pierwszym odcinkiem będzie krótki. O co tutaj z tym chodzi? Już rozumiem. To musi iść tu. To musi iść tu. To tu. To tu. To tu. Idziemy dalej. Kolejna rura. I kolejna. I kolejna, i kolejna. Kolejna. I nam się udało. I lecimy dalej już. To jest, słuchajcie, już przedostatnia runda, bo ten odcinek, jako że jest pierwszy, to musi być w miarę krótki. Coś tu chyba źle zrobiłem. Przegramy to. A teraz to zrobimy od tej strony. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Teraz, chociaż wątpię, żeby nam teraz to lepiej wyszło.
Wciąż nie rozumiem, o co w tym chodzi, ale już mam fajny sposób. O, udało się nam. I idziemy dalej. To będzie już ostatnia runda, którą dzisiaj zagramy. Nie rozumiem trochę tej rundy. Replay. Nie będziemy mieli na pewno trzech gwiazdek, bo wynalazłem taki sposób, który raczej nie jest tym odpowiednim sposobem. Ale coś się wymyśli. Aha. No. Tylko jedną gwiazdkę mamy, bo nie przeszło przez ten zawór. A teraz już kończymy. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Cześć, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.